Widzowie, dzisiaj budujemy vana od Temu w Build a Boat for Treasure. Pewnie znacie tą grę, jeśli gracie w Robloxa. I wygląda to tak. Najpierw dajecie z przodu takie coś i takie coś. Z tyłu. Wtedy możecie, jeśli chcecie, żeby wasz van lepiej skręcał, no to mocnijcie koła tak, żeby lekko wystawały. I po drugiej stronie to samo. Wtedy tą dziurę, która została po kołach, zapełniacie takim blokiem. Możecie z tyłu dać lampy. Z przodu też u mnie wygląda to tak. Oczywiście jako lamp użyłem bloków neonu, czyli o takich. Wyglądają o tak. Można je albo zdobyć sekretem, nie pamiętam, przepraszam widzowie, ale nie pamiętam już, jak te bloki dostać z tego sekretu, ale można kupić je za 300 robuxów. A więc potem budujemy o tu coś. Oczywiście tą oś potem niszczycie. Ona była tylko dla pomocy. I zabudowujecie i zostawiacie tylko ją z przodu. Ale możecie zniszczyć całą oś, jeśli chcecie. I zabudowujecie to. Dzisiaj jak z moim kolegą będę grać, to się zdziwi, że van od Temu po niego przyjedzie. A więc zabudowujecie ten tył.
Taki serwer jakiś spokojny mi się trafił. Jakiś spokojny serwer mi się trafił. Bo widzowie, ludzie nie budują jakichś dziwnych rzeczy nie budują ludzie. Chyba pierwszy raz w tej grze. Bo teraz ludzie takie wynalazki wymyślają. Dzisiaj na przykład czołg widziałem. Albo statek kosmiczny. A gra nazywa się Zbuduj łódź na skarby. Powinna się nazywać Zbuduj cokolwiek oprócz łodzi. Bo dosłownie kiedyś to jeszcze ludzie budowali łodzie. Ale teraz to już ludzie budują samoloty, czołgi, pojazdy, vany od temu, tak jak ja.
No, jest problem.
Oczywiście muszę wam coś powiedzieć. Do zrobienia takiego vana nie potrzebujecie tego śrubokrętu, który mam na dole w narzędziach. Ale jeśli chcecie zrobić ten chwytak zabierający ludzi, to potrzebujecie śrubokrętu właśnie tego, co mam na dole. Pokażę wam teraz, jak go kupić. Wchodzicie w sklep i tutaj na dole, gdzie to jest? O, tutaj macie narzędzia. Ja kupiłem pędzel, żeby przemalować potem auto na pomarańczowo. A teraz mam jeszcze śrubokręt, żeby zrobić chwytak niewidzialny, żeby taka część, która jest potrzebna do chwytaka, czyli to krzesełko, zrobić niewidzialne za pomocą tego śrubokrętu, bo zaznaczam krzesło i w przezroczystości zaznaczam na 100% i nie widać tego krzesła. Teraz buduję.
Teraz mi tylko tu brakuje takiej muzyczki, jak z tych shortów, kiedy ludzie używali właśnie tych twoich vanów od temu i była taka muzyczka mama, I'm a criminal, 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 mama, I'm a criminal. I właśnie teraz mi tego brakuje. O, tak sobie puścić tą muzyczkę. Fajnie by było. Okej. Tutaj dobudowujemy coś takiego. I możemy wybrać teraz okna. Znaczy nie okna, tylko blok lodu. Zaraz wam wyjaśnię, dlaczego akurat blok lodu.
Słuchaj, ja dwie mam. A ty masz jedną? No dobra. To nie wiem, kiedy chcesz pojechać, teraz czy za chwilę? Miejmy to z głowy.
Zaznaczam te bloki. Ok. Kolizja. I właśnie tutaj zaznaczam, że nie ma kolizji. Żeby nie było tego wicherka i wtedy można przechodzić przez szyby. Więc zrobiłem to dlatego, żeby nie musieć budować, żeby nie musieć męczyć się z drzwiami, nie budować jakichś tam skomplikowanych drzwi, tylko wchodzić po prostu przez szyby. A to zrobiłem ją z bloku lodu, bo jest to niebieski blok, który ma wyglądać jak szyba, ale żeby nie było widać kierowcy. Tak jak w tym oryginalnym vanie. Ogólnie dach w vanie będzie tak wyglądał. Okej, nie pytam o te skrzynki.
Teraz właśnie zajmę się tym mechanizmem. Dach dokończę później. A więc chodzi o to. Niszczę jedną kratkę. O tak. Biorę chwytak. Nie, nie mam brać chwytak. Muszę to zabudować z powrotem. Teraz wziąć ten chwytak. O. Postawić go. Oczywiście obraca się. Już Wam daję instrukcję, jak obrócić go jak ja. Teraz jest, jak gracie na klawiaturze, to nie macie pokazane. Jak gracie na telefonie lub tablecie, to macie pokazane, więc dla nich nie będę tłumaczyć. A więc klikacie literkę T, żeby obrócić to o tak. Klikacie literkę R, aby obracało się. Czekajcie. Tak po prostu. Teraz tego nie widzicie. O. Żeby po prostu się kręciło. Klikacie literkę R. A żeby tak postawić to, pokombinujcie sobie R albo T. Nie wiem teraz dokładnie. Ale teraz dam tu coś takiego, żeby przedłużyć ten chwytak. Claw machine dam takiego, żeby o, wezmę takie coś. Hop. O. O, i zbuduję coś takiego, żeby to wyglądało jak taki chwytak. Wtedy wezmę krzesełko.
Drugie krzesełko i trzecie krzesełko. Wszystkie krzesełka zrobię niewidzialne. Właśnie to, o czym mówiłem. Jeszcze to krzesełko. Bo jak to będzie się wysuwało, to podjedzie do ludzi, złapie ich i po prostu potem się schowa. A więc teraz zniszczę blok i postawię tutaj dźwignię. Dlaczego to się nie chowa? A teraz? Teraz działa, a wiem, czego nie zrobiłem. Muszę zrobić coś takiego. Dać tu 1, 2, 3, 4, 5, 6. Teraz zaznaczyć to, żeby nie było attached. Czyli znowu potrzebujecie tego narzędzia, które ja teraz użyję. O. Dobra, niech będzie. Niech sobie zostanie dopiero potem, jak skończę już budować van od domu, to wtedy ja się. Boję się po prostu, że coś zepsuję. Jak jeszcze raz zapyta, to go dodam po prostu. Albo po prostu go usunę, jeśli będzie w czymś przeszkadzać. Okay. Tu wyłączam. O. Tak samo tu. Musicie wyłączyć to przyczepione. O. Żeby nigdzie nie było napisane przyczepione. I zobaczcie. Teraz ten, jak podjadę vanem, To wysunę to. Podjedzie do człowieka, wjedzie, schowam to. Więc teraz zapiszę to, że nawet jak on coś zniszczy, to żeby postępy były zachowane. I zapytam się jego, co on chce. I'm from Poland. A więc tutaj dam teraz napis TMU. Nie, on chyba chce, żebym dodał balony do auta. Niech się pobawi tutaj balonami. Ma tyle balonów. Niech się tu nimi pobawi. Dobra. To wracamy do roboty. Bierzemy tabliczki za 45 zł w sklepie. Możecie je kupić. Potem przemalowuję je na biało. Piszę T, E, M, U. Temu. On pisze, że mu się podoba. Okej, chyba mu się podoba. Dobra, ale nie chodzi o to. A więc robimy takie tabliczki z każdej strony. Teraz z tej strony. I jak to wyglądało z tamtej? Okej, coś takiego. Potem raz, dwa.
Trzeba tu napisać to samo co tam, czyli T, mu, temu. Dobra, napisałem mu, żeby poczekał, bo buduje. I na razie dokończam dach, a potem wam pokażę, jak zbudować drzwi. Bo nasz van potrzebuje drzwi. Okej, raz. Dobra. Raz, trzy, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery. To samo z drugiej strony. Na ile to było kratek od auta? Raz, dwa, trzy, cztery. Okej, no to okej. Czyli raz, dwa, trzy, cztery. Czy teraz to tak działa? Raz, dwa, trzy i cztery. Okej. Jest równo. Wyłączę kapsluka. Dobra. I teraz dajemy O, R, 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 O, raz, dwa.
Nie no, już więcej ludzi to nie przyjdzie. Okay. Czy teraz ta długość tłoka się zmniejsza? Tak, tłok jest wystarczająco długi, a więc zmniejszę go o tyle samo. A więc budujemy coś takiego. Raz. I teraz trzeba też dać not attached. Pamiętajcie, widzowie, bo inaczej nie zadziała. O. Okej. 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 Jeszcze tu, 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 tu. Okej, przez to nie da się wyjść, tak? Nie da się wyjść. A więc dajemy not attached na te wszystkie bloczki. Ok. No to czy attached? Przyczepione? Nie. Teraz tu. Czy attached? Znowu nie. Ok. A więc to będzie działało. O, u. I tu się zaczynają problemy. Chodzi mi o takie problemy jak to, że po prostu muszę dać to o tak. Wy, widzowie, pamiętajcie, że wy też musicie to dać o tak, żeby wam zadziałało. Bo to nie może dotykać ścian.
Ok. To ma działać. Już Wam pokazuję. Zaznaczam bloki. Daję, że nie jest. Ok. I ok. Teraz zobaczcie. Drzwi się otwierają i drzwi się zamykają. Czy da się stąd wyjść przez te drzwi? Nie, nie da się. I dobrze. Okay. A więc trzeba teraz tu zaznaczyć te bloczki jako niewidzialne. Tak, to jako niewidzialne bloki. Przezroczystość. Mocną przezroczystość trzeba ustawić. Do tamtego bloku zaraz wrócimy. Och. Okej. Tutaj też. Okej. I to będzie Tyle na dziś. Widzowie. I widzimy się w odcinku finałowym z vana temu. Będziemy też się wtedy bawić w właśnie zabieranie ludzi do tego vana. I widzimy się w następnym odcinku, czyli finałowym. Pa, pa!